Znaleziono grę.
Jak mi na to na mikazę, nie chodź tutaj, gdzie nie trzeba, bo nabawisz się obrażeń. Myślą lamusy, że przez to, co mówią, ja się obrażę. Lepiej wyłączcie internet, sprawdzimy, kto żyje prawem.
Nie mogę zwolnić, nawet nie mam jak. Jestem niewidzialny w nocy, beat mam black. Czuję, jakbym wczoraj miał szesnaście lat.
Każdy czegoś się boi.
Ej, to przez ten wiatr i automat.
Suko, nie zwalniamy tempa, koniec czasu deadline. Honey Benz, zgarniam lekką ręką na osiedlach. Pa, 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 to jest po perkach, to dzień nowa przepaść. Do your dance, kiedy kurwa leci ta piosenka.
Zapierdalam tu od lat i nie zwalniam tempa. Dla ciebie głupoty piszę, dla mnie to poezja. Runisz tu jak domek z kart, to jest czasu kwestia. Powijam od razu pakę, nie chcę nic na testa, suko.
Nie poniewierany dzisiaj, suko, trzeźwą głowę mam. Nie będziecie obok naszych, tempo ogranicza was. Zapierdalam jak po linii, tyle, że ja mówię pas. Chłopcy porobieni syfem nie będą tu grozić nam.
Nie mogę zwolnić, nawet nie mam jak. Jestem niewidzialny w nocy, beat mam black. Czuję, jakbym wczoraj miał szesnaście lat. Ej, to przez ten wiatr i automat.
Suko, nie zwalniamy tempa, koniec czasu deadline. Honey Benz, zgarniam lekką ręką na osiedlach. Pa, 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 to jest po perkach, to dzień nowa przepaść. Do your dance, kiedy kurwa leci ta piosenka.
Rider warty więcej niż ty dostajesz za występ. Podpalamy sceny z W W, ale minimum za dyszkę. Każdy dzień jest jak Black Friday, muszę zakończyć go zyskiem. U nas tempo tak jak życie zawsze było trochę szybsze.
Nie nadrobisz tempa, twoja dupa tempa jest. Każda suka się siki są kurwa jak latarnią cel. Wiem być wiesz, ale jak mam trzeźwym być. Melasza bezczelny, ale w sumie tak chcesz żyć.
Rozpędzamy ten samolot, pędzimy jak kamikadze. Życie narzuca nam tempo, to zależne od wydarzeń. Kiedy w oczach płonie ogień, rozpalamy całą salę. Nie zatrzymacie tej fali, sztywne kroki to nasz talent.
Nie mogę zwolnić, nawet nie mam jak. Jestem niewidzialny w nocy, beat mam black. Czuję, jakbym wczoraj miał szesnaście lat. Ej, to przez ten wiatr i automat.
Suko, nie zwalniamy tempa, koniec czasu deadline. Honey Benz, zgarniam lekką ręką na osiedlach. Pa, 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 to jest po perkach, to dzień nowa przepaść. Do your dance, kiedy kurwa leci ta piosenka.
Robię to siano.
Ty wiesz, że cię to boli.
Kładę się rano.
Ona chce się pierdolić.
Ciągle mi mało.
Dziwka skacze po moli.
Pakuję całość.
Potem gardło ją boli.
Robię to siano.
Ty wiesz, że cię to boli.
Kładę się rano.
Ona chce się pierdolić.
Ciągle mi mało.
Dziwka skacze po moli.
Pakuję całość.
Potem gardło ją boli.
Układam kasa, nie gramy w jęgę.
Hop, uważajcie, mamy zadanie do wykonania.
Ledwo sklejam detkę, ona chce klona, my chcemy topy, kierunek na kasa, więc zabierz kroki. Wszystko co robię na kurwę jak trotyl, palimy bekunda wielkiego jak płody.
Ruchy, ruchy!
Na plaży, u nas zioło się smaży. Mój blant dziesięć kilo waży. Suka chce się zeszmacić z nami.
Robię to siano.
Ty wiesz, że cię to boli.
Kładę się rano.
Ona chce się pierdolić.
Ciągle mi mało.
Dziwka skacze po moli.
Pakuję całość.
Potem gardło ją boli.
Robię to siano.
Ty wiesz, że cię to boli.
Kładę się rano.
Ona chce się pierdolić.
Ciągle mi mało.
Dziwka skacze po moli.
Pakuję całość.
Potem gardło ją boli. Tylko Ja leżę zjarany na plaży, suka z Italii.
Stawiam działko. Uwaga! Przeładowuję! Przeładowuję.
Znowu daleko do domu. Ona nie powie nikomu.
Widzę wroga na A.
Będę
Został jeden wróg.
Suko, palę dużo topu.
Odczytałam wszystkie twe myśli.
Kładę się rano.
Ona chce się pierdolić.
Ciągle mi mało.
To ich nauczy pokory.
Skacze po moli.
Pakuję całość.
Potem gardło ją boli.
Robię to siano.
Ty wiesz, że cię to boli.
Kładę się rano.
Ona chce się pierdolić.
Ciągle mi mało.
Dziwka skacze po moli.
Pakuję całość.
Potem gardło ją boli.
Działko postawione. Uważajcie na ich znawcę wymiarów. Gdzie jesteście? A! A! O! Przeładowuję! Widzę wroga na B. Wielu wrogów na B.
Spike leży na B.
Spike na B.
Został jeden gracz.
Sky zniszczona. Wyłączam ich. Wróg stłumiony.
Zostało trzydzieści sekund.
Fragment.
Zostało dziesięć sekund. Został jeden wróg.
Trzy zabójstwa. Błysk.
Klacz!
Poćwiczcie jeszcze z butami. Wyłączam ich.
Przyznaję, że miło jest walczyć u boku zabójczego robota. Spadam stąd!
Ale chwileczkę, bo w Biedronce są biedronkowe oszczędności. Podążaj za nimi jesienią. Do soboty. Banany premium na wagę.
Bez obaw.
Tylko dwa czterdzieści dziewięć za kilogram z kartą Moja Biedronka.
Uciszę ich.
Limit dzienny trzy kilogramy na kartę. A ser żółty w plastrach Królewski Sierpc osiemset gramów dwadzieścia dwa
Już
Dorwij ich.
dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Do tego pieluchy Dada Extra Care rozmiar od jeden do sześciu, opakowanie od dwudziestu sześciu do czterdziestu czterech sztuk. Drugi produkt pięćdziesiąt procent taniej z kartą Moja Biedronka. Limit dzienny cztery produkty, maksymalnie dwa z rabatem na kartę.
Cel oznaczony.
Błyskowo-hukowy.
Oto powody, by iść do Biedronki.
Dorwij.
Cel zastrzeżony na środku. Rzucam ładunek.
Znaleźliśmy jednego.
Granat błyskowo-hukowy.
Wiemy.
Przeładowuję.
Koniec żartów! Już po was!
Widzę wroga na B.
Został jeden gracz.
Rzucam granatę.
Mam dosyć. Ktoś chce się podzielić?
Ruchy, ruchy! Działko postawione. Nie traćcie głowy, a przetrwacie. Ustawiam bota alarmowego.
Spike podłożony. Przeładowuję.
Gdzie jesteście? O.
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
Bot wraca.
Nie dajcie się zabić. Nie lubię poznawać nowych znajomych.
Ustawiam działko. Wypuszczam bota alarmowego. Ustawiam granat roju. Rzucam granat roju.
Znajdę was.
Ult jest gotowy.
Spike leży na środku.
Przeładowuję.
Rzucam granat.